Dzisiaj omówimy sobie takie podstawowe pojęcia, których używamy w kinematyce i później też w mechanice i innych dziełach fizyki, jak prędkość średnia, chwilowa, szybkość. Nauczymy się też wyznaczać je na wykresach. Powiedzmy, że mamy jakiś układ odniesienia, na przykład stół, po którym chodzi sobie mucha. Wybieramy układ współrzędnych, mamy początek tego układu współrzędnych w pewnym miejscu i powiedzmy, że nasza mucha przez jakiś czas zakreśliła na, sto, na stole jakiś tor ruchu. Poruszała się po prostu po takiej linii. Powiedzmy, że w pewnym momencie, w pewnej chwili zaczynamy mierzyć czas i mucha wtedy znajdowała się w takim położeniu. Jak to położenie będziemy określać w naszym układzie odniesienia? Ano jako wektor położenia, który początek ma tam, gdzie umówiliśmy się, że mamy początek układu współrzędnych, czyli tutaj, a koniec tam, gdzie w danym momencie mucha się znajdowała, czyli o tutaj. Nazwiemy ten wektor wektorem R jeden. Podanie współrzędnych tego wektora przy wiedzy, gdzie jest jego początek, pozwala nam na jednoznaczne określenie położenia naszej muchy. Powiedzmy, że czas pomiaru trwał jakiś odstęp delta t, no i po tym czasie mucha przemieściła nam się w to miejsce. No, mamy w takim razie nowy wektor położenia, którego początek mamy nadal w początku układu współrzędnych, a koniec znajduje się właśnie w tym punkcie. Zaznaczmy koniec wektora i podpiszę ten wektor, że to jest wektor R dwa. Mamy więc położenie początkowe i położenie końcowe. Wszystko trwało jakiś czas delta t i w tym czasie mucha przemierzyła drogę, którą możemy zmierzyć tak, że trzeba by zmierzyć długość tej linii i ta droga wynosiła jakieś tam S. Natomiast oprócz pojęcia drogi, jako długości toru, którą to ciało przemieściło, ważnym pojęciem jest pojęcie przemieszczenia. Cóż to jest przemieszczenie? Otóż przemieszczenie, które możemy określać symbolem delta R, to jest różnica między wektorem położenia końcowego, czyli R dwa, i wektora początkowego, czyli R jeden. Umiemy odejmować wektory i wiemy, że wektor R dwa odjąć wektor R jeden to jest wektor, który łączy końce tych dwóch wektorów ze sobą. Ja sobie ten wektor zaznaczę może na niebiesko. To jest taki wektor.
a zwrot ma do wektora R dwa. To jest wektor delta R. Widać, że przemieszczenie i droga ciała to niekoniecznie jest to samo, a w takim ruchu, kiedy droga jest linią krzywą, to najczęściej to właściwie nigdy nie jest to samo. I co będziemy nazywać prędkością średnią? Otóż pre-, wektor prędkości średniej, bo prędkość średnia to jest wielkość wektorowa, jest stosunkiem wektora przemieszczenia, czyli delta R, do czasu tego przemieszczenia, czyli delta T. Długość tego wektora, czyli wartość wektora prędkości średniej, to jest wartość wektora delta R przez czas, w którym to przemieszczenie nastąpiło, czyli przez delta T. Natomiast to, co popularnie rozumiemy przez prędkość średnią, tak naprawdę, żeby rozróżnić, będziemy nazywali szybkością średnią. Oznaczać to będę V z indeksem sz, bo brakuje mi już literek. I jest to wielkość skalarna, która jest po prostu stosunkiem drogi do czasu, w którym ta droga została przebyta. Jednostki są te same, ale ta wielkość to jest skalar. To jest wielkość skalarna. Natomiast ta wielkość, prędkość średnia, jest wielkością wektorową. I te wielkości nie muszą być tym samym. Jest tylko jeden rodzaj ruchu, przy którym wartość prędkości średniej i szybkości, i szybkości średniej to jest to samo. Mianowicie, jeżeli ciało znajdowało się początkowo na przykład w tym miejscu i poruszało się po linii prostej w jedną stronę i dotarło do tego miejsca, to jego droga to będzie ten odcinek. Natomiast wektor przemieszczenia, co możecie łatwo tutaj sprawdzić, to będzie wektor, który też leży na tym odcinku. Czyli jego długość, kierunek jest ten sam, zwrot jest od punktu jeden do punktu dwa. I w tej sytuacji szybkość jest równa prędkości średniej. Ale to jest ta jedna sytuacja, kiedy jedno i drugie to jest dokładnie to samo.